Przed półfinałem każdy obiecywał sobie troszeczkę więcej, bo drużyna z Kataru była na pewno w naszym zasięgu, ale niestety nie z takim sędziowaniem, jakie było, ale o tym teraz już nie ma co gdybać, było jak było, przywieźliśmy brąz i chyba to też wstydu nie przynosi. Żyliśmy z dnia na dzień i koncentrowaliśmy się tylko na kolejnym przeciwniku, dla kolejnego przeciwnika była kolejna taktyka, więc to jest sprawa zbyt złożona, żeby teraz powiedzieć, co trzeba poprawić, co wyeliminować. Na pewno nie można wyeliminować agresywnej obrony, bo to jest zawsze kluczem do zwycięstwa i niecudowne zagrywki, czy rzuty Karola Bielskiego z 15 metrów, czy Krajewskiego z zera z krętką, czy obniżką, jak to się mówi kolokwialnie w naszym tutaj języku bramkarza. Chodzi tylko przede wszystkim o obronę i kolektyw, bo wszystko zaczyna się od z tyłu. Każdy sukces na pewno pcha dyscyplinę do przodu, to trzeba powiedzieć jasno i głośno. Cieszymy się, że jest duże zainteresowanie, bo było na pewno dużo zmartwieniem przywożąc medal Mistrzostw Świata i nikt by się tym nie zainteresował, ale na szczęście było bardzo dużo kibiców, duże zainteresowanie dziennikarzy, więc pokazuje to, że śledziliście mecze na bieżąco, to się działy wydarzenia na Mistrzostwach Świata i mam nadzieję, że to nasz sukces pchnie cały sport, czyli piłkę ręczną w naszym kraju do przodu.